Dzień dobry wszystkim znajomym, a także znajomym politykom. Chciałbym powiedzieć najpierw, że znałem i znam tak zwane osoby nieheteronormatywne, czyli kogoś, kogo określa się mianem zazwyczaj ludzi LGBT+. To są normalni, zwykli obywatele i moi bracia i siostry. Po drugie, chciałbym powiedzieć, że nawet chrześcijańska demokracja, mówię to z pewnego rodzaju przekąsem, ale nawet chrześcijańska demokracja w Europie jest za tolerancją i obroną praw człowieka. Dlatego chciałbym zaapelować do wszystkich polityków. Znam polityków z prawej i z lewej strony. Stańmy murem razem w obronie praw człowieka i przeciwko barbaryzacji i dyktaturze nagiej siły. Bądźmy razem. W tym momencie to jest absolutny przełom i wszyscy ci, którzy są przyzwoici, powinni być przeciwko mowie nienawiści, która była na tej furgonetce, bo ta furgonetka, propagując kłamstwa, propagując ohydne, bezczelne manipulacje pseudoteoriami, pseudostatystykami, sieje nienawiść. Ta właśnie ciężarówka. I Margot zrobiła to, co powinno zrobić państwo polskie i co powinna zrobić policja. Policja tego nie zrobiła i teraz ściga ją za to, co zrobiła w odruchu, uważam, słusznym. Każdy przyzwoity człowiek powinien dzisiaj wesprzeć Margot w tej walce z barbaryzacją. Apeluję, bądźmy razem. Dzięki.
Słuchaj, słuchaj narodzie, cała nadzieja jest w chodzie.